A ze mną Adrian Ares Błeszyński, siemanko.
Siemanko, cześć wam wszystkim.
Byłeś dzisiaj w narożniku twojego kolegi, który stoi po drugiej stronie aparatu. Powiedz mi na chłodno, czego zabrakło? Do wygrania tego starcia oczywiście.
E, wiesz co, tak jak y, w tym sporcie trzeba mieć trochę szczęścia, myślę, że tutaj tego zabrakło. E, no tak jak mówiłem mu na rozgrzewce, że ta lewa ręka jest za nisko i, i, i wiesz co, i w klatce to samo. Ja mu cały czas krzyczałem, teraz trochę straciłem głosu. E, no opuszczał nisko tą lewą rękę i, i nadział się tam w pierwszej rundzie na prawy, prawy taki overhand y, przeciwnika. E, no i myślę, że to przyskutkowało właśnie tą przegraną na punkty, bo walka tak naprawdę była ciasna. E, Łukasz, Łukasz fajnie atakował. E, no wykonywał polecenia, bił ten prawy, rotacja prawy, e, zaczynał akcję. E, myślę, że jak na walkę z pięściarzem, e, Łukasz jest oczywiście zawodnikiem M M A, e, no to naprawdę fajna walka. E, wiadomo, każdy chce wygrywać, ale taki jest sport.
No te prawe overhandy świetnie wchodziły, ja miałem okazję komentować tą walkę. Czy twoim zdaniem ten knockdown w pierwszej rundzie ustawił pojedynek?
Czy ustawił? No na pewno zapunktował. Już później ciężko było odrobić tę, tą stratę. E, tamtego chłopaka też y, znam. E, fajny, po, poukładany, po, poukładany młody bokser. E, i no nie dał się już y, zepchnąć aż tak do defensywy, żeby oddać y, aż tyle punktów, żeby Łukasz miał szansę wygrać to na punkty. A już po, po tym podłączeniu ciężko, wydaje mi się, że też e, byłoby mu e, znokautować przeciwnika. E, rundy były po dwie minuty, tak więc to też troszkę e, uniemożliwiło te, to, żeby się Łukasz rozkręcił po tym knockdownie.
Łukasz jest zawodnikiem M M A, oczywiście walka była w boksie. Czy wolałbyś, żeby Łukasz wrócił do M M A, czy jednak mieszał te formuły?
Wiesz co, to akurat była walka e, charytatywna, tutaj e, nasz kolega, jego dziecko, e, można...
Właśnie poleciał mocny chyba knockout albo knockdown. No dużo się dzisiaj dzieje na gali M M A Attack, Silesian V I P, kapitalna gala. A tak wracając do wywiadu, mówiłem o M M A i boksie, o Łukaszu.
Tak, no to była walka charytatywna tutaj dla naszego kolegi Rafała Balickiego, dla, dla jego e, synka, chyba dobrze mówię, dla synka e, zbierane były pieniążki. E, walka wzięta też tak można powiedzieć z bomby, nie było jakichś specjalnych przygotowań. Łukasz przygotowywał się e, ze mną do, do mojej walki, pomagał mi też, dociążał mnie i tak naprawdę boksu praktycznie w ogóle nie robił. E, tylko tam e, robiliśmy sobie jakieś luźne sparingi, to można powiedzieć, że to była rozgrzewka.
Dobra, kończymy temat twojego tutaj kolegi, zaczynamy twój Ares. Ja pamiętam, ty zrobiłeś face to face z Pawłem Hadasiem w klatce i ja przez moment myślałem, że wy macie main event. A main event jest inny, jakby co się stało, że wy się nie bijecie dzisiaj i kiedy się będziesz bił z Pawłem?
Wiesz co, chciałbym tutaj właśnie powiedzieć wszystkim, bo, bo dużo plotek, dużo, dużo, dużo różnych, różnych, dużo różnych plotek chodzi e, na temat tej walki. E, była gala w Zawierciu, jak ja tam jechałem autem, dowiedziałem się, że będziemy mieli face to face z Pawłem. Przyjechałem, porozmawiałem z Pawłem, powiedziałem, że mam e, swoje kontrakty, e, mamy teraz walkę o pas, później nie wiadomo, czy nie będzie obrony w Babilonie i dopiero wstępnie jest planowana walka z Pawłem. I tak było od samego początku. E, jakaś strona M M A podchwyciła, e, że to może być dzisiaj, wrzuciła to i ludzie myśleli, że tak było, a od początku my z Pawłem nawet nie rozmawialiśmy o tym, żeby to było właśnie na tej gali.
A to oczywiście będzie boks w małych rękawicach.
Tak, tak, e, no Paweł e, ze względów zdrowotnych nie jest w stanie robić ani M M A, ani kickboxingu. E, I no cage, cage, cage boxing to jest je-, jedyny, jedyna formuła, w której możemy się sprawdzić.
Twoja kolejna walka na gali R F A w Sosnowcu, czyli lokalnie tutaj, zmierzysz się chyba z Łukaszem Dziudzią, jak dobrze pamiętam, z Ankos M M A. Powiedz mi, którego przeciwnika ty bardziej cenisz, Pawła Hadasia czy Łukasza Dziudzie? Jak myślisz, który ci sprawi więcej problemów?
Całkowicie dwie inne formuły, dwóch różnych zawodników. Dwie, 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 Łukasz Dziudzia jest niski, Paweł Hadaś jest wysoki. Eee, tu jest M M A z, z Łukaszem Dziudzią, tam będzie boks, tak więc całkowicie dwie inne walki, nie, nie, nie ma co porównywać.
Dobra, temat K S W, ty strollowałeś fanów, bo byłeś y, z Marcinem Heldem na narożniku na gali w Paryżu i dodałeś takie zdjęcie, y, fani to podłapali, myśleli, że wchodzisz na short notice czy coś. Powiedz mi, czy jak będzie oferta, bo w ogóle czy była oferta z K S W, wchodzisz w tą, czy ty jednak jesteś w Babilonie i ten kontrakt nie umożliwia ci walczyć w M M A w innych y, galach?
Eee, nie, znaczy jesteśmy związani e, z, in, z innymi, e, z innymi federacjami, tak jak mówisz.
Ale w innych formułach, tak?
Ale, ale, ale K S W jak najbardziej wchodzi w grę. Już tam mój menadżer Krzysztof Góralczyk był, e, jest po pierwszych rozmowach z K S W. Teraz w ogóle dostałem propozycję walczyć w Radomiu, ale oczywiście, tak jak mówię, jest walka o pas, to jest dla mnie priorytet. Nie wzięliśmy tej walki, nie byłem w pełnym okresie przygotowawczym przed tą walką e, i takie walki w zastępstwo nie wchodzą w grę na dzień dzisiejszy, bo ja chcę się przygotować, wygrać e, i tyle, no.
Czyli to, rozumiem, miała być walka z Tomaszem Romanowskim w zastępstwie?
Najpierw była rozmowa o Romanowskim, później o Kęsiku, ale, ale tak jak mówię, kto by to nie był, no to ja mam walkę o pas za chwilę. Tak samo dzisiaj mogłem walczyć również z Pawłem Hadasiem, ale mam tą walkę, która dla mnie jest priorytetem na rozpoczęcie tego roku.
Ogólnie e, organizacja R F A, ona robi teraz galę w Polsce. Jaki ty widzisz potencjał? Bo to jest oczywiście czeska organizacja, ale chyba robili ostatnio też w Sosnowcu i tam był sold out i podobno było naprawdę super.
Było super, a teraz będzie jeszcze lepiej. Już, już jest sześćdziesiąt procent biletów wyprzedane, a jest jeszcze siedem tygodni do gali, tak więc e, myślę, że naprawdę będzie boom i słowacka federacja wejdzie na dobre do, do Polski. Nie wiem, czy będzie to na razie tylko Sosnowiec, ale myślę, że jest w stanie podbić e, polski rynek.
Twój kolega Marcin Held teraz wygrał w świetny sposób na gali we Francji. Teraz chyba tylko mu zostało zmierzyć się z Saladinem Parnasem, totalnym dominatorem K S W. Jak ty się zapatrujesz na ten pojedynek?
Wiesz co, no mam nadzieję, że to właśnie Marcinowi e, pozwolą teraz zawalczyć o ten pas. Myślę, że jest na to gotowy. Myślę, że to jest ten czas, w którym może pokonać Saladina. E, wiadomo, Saladin ma super stójkę, e, jest taki lotny, ale Marcin też ma, e, też ma swo-, swoje atuty w tej walce i po prostu e, wierzę w to, że je wykorzysta.
Jesteś mistrzem Babilon M M A. Ogólnie K S W jest numerem jeden, to wiadomo, ale w Polsce jeszcze mamy F E N, Babilon, która twoim zdaniem federacja poziomem sportowym jest na tym drugim miejscu.
Na jakim? Na jakim?
E, na drugim miejscu, F E N czy Babilon?
Babilon. <laughs> Nie, no ciężko powiedzieć.
No.
Myślę, że jest K S W, długo, długo nikt i później jest kilka federacji, które są na bardzo podobnym poziomie.
A ty?
Jeśli, jeśli chodzi o zawodniczo, no Babilon fajnie, bo ma Polsat, F E N ma zaś, też ma jakąś telewizję, nie?
E, chyba ma, ale nie pamiętam dokładnie jaką.
A reszta gal jest, jest na pay-per-view i tak dalej, więc myślę, że te gale telewizyjne można ustawić na, na jednym poziomie, nie?
A jak właśnie myślisz, kto jest w Europie numerem jeden w M M A, Oktagon czy K S W?
Jestem Polakiem, K S W.
A miałeś ofertę z Oktagonu? Kiedykolwiek?
Jeszcze nie, jeszcze nie, ale wiem, że też fajnie płacą, e, fajni zawodnicy. E, teraz jest fajny turniej w osiem cztery, ale niestety e, nie zawalczę tam, no bo już jest obsadzone, e, a myślę, że też bym tam e, mógł namieszać.
Ogólnie jesteśmy dzisiaj na gali M M A, tak, Silesian i V I P. Pogadaliśmy o main evencie. Powiedz mi, oprócz main eventu, na jaką walkę ty najbardziej czekasz?
Których zostałeś?
E, Wiesz co, no, wiesz co, no tutaj Łukasz walczył, później dwóch moich kolegów, Gruby, e, Gruby i Hubercik.
Których zostałeś?
Gruby niestety przegrał, Hubercik wygrał, e, a, a tak to nie, nie, no, no, y, interesuje mnie właśnie walka Pawła Hadasia z, y, Gro, z Gromadzkim Tomaszem.
Dobra, ostatnie pytanie, co ty sądzisz właśnie o pomieszaniu tego świata sportu z tym freakowym, bo dzisiaj mamy dużo właśnie takich osób związanych tym ś- świat, właśnie światem freakowym.
Że pomieszanie tego?
Tak, pomieszanie tego. Bo mamy też...
No super, no to myślę, że kibice jednej i drugiej, no bo to, to, to ci kibice też się różnią troszeczkę od siebie, a jak jest to połączone, no to w ogóle robi to takie boom, że e, oglądalność, e, oglądalność jest dwukrotnie większa, nie?
Dobra, ci Ares, dziękuję, a teraz zaproszę twojego kolegę, więc dzięki.